Nazywam się Bartosz Czarnota, jestem kierownikiem robót torowych. Znajdujemy się na linii kolejowej nr 8 na odcinku Warszawa Okęcie - Radom, którego historia sięga roku 1934. W okresie od kwietnia 2017 do lipca 2020 konsorcjum firm STRABAG, ZUE oraz Budimex, w którym STRABAG pełnił funkcję lidera, kompleksowo zmodernizowało ten odcinek od kilometra 38 800 do kilometra 58 100. Zakres prac zrealizowanych dla PKP Polskie Linie Kolejowe S.A. obejmował opracowanie projektu budowlanego i wykonawczego oraz modernizację linii na długości prawie 20 km, w tym dwie stacje, stacja Warka oraz stacja Chynów. Kontrakt zrealizowany został w formule projektuj i buduj. Aktualnie po modernizacji i dostosowaniu infrastruktury technicznej linii pociągi w ruchu pasażerskim mogą rozwijać tu prędkość do 160 km na godzinę, a towarowe do 120 km na godzinę z dopuszczalnym naciskiem na oś 221 kN. Zakres prac zrealizowanych przez STRABAG obejmował modernizację linii kolejowej od kilometra 49 078 do kilometra 58 100, na której przebudowano układ torowy wraz z podtorzem, sieć trakcyjną, kolidujące z infrastrukturą kolejową sieci kanalizacyjną, wodociągową, gazociągową, odwodnienie oraz budowę nowej nastawni i przekaźnikowni. Wykonaliśmy około 20 km toru, na którym ułożone zostało 40 km szyn typu 60E1 zamontowanych na około 33 tysiącach sztuk podkładów strunobetonowych PS93, które ułożone zostały na około 85 tysiącach ton tłucznia kolejowego. Na wybudowanym odcinku powstało również 17 rozjazdów kolejowych. Nowa sieć trakcyjna ma około 45 km drutu jezdnego, 24,5 km liny nośnej oraz 17,5 km przewodu uszyniającego typu AFL. Całość zamontowano na 441 fundamentach palowych, 275 słupach i 31 bramkach.